Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o siedemnastej. Do usłyszenia. Karol Ferenc.
Kiedy rozpoczynał się ten wspaniały sezon, nie sądziłem, że o końcowym sukcesie dowiem się, będąc w moim rodzinnym mieście Ustroń, ale to nie zmienia faktu, że emocje nadal są wielkie, nie opadły. To wielki sukces, bo walczyliśmy na w wielu miejscach, na wielu rajdach, także poza kontynentem. Nie było łatwo, czasami zmęczenie starało się przygasić motywację, ale dzięki naprawdę wielu wspaniałym ludziom, przede wszystkim naszym rodzinom, kibicom, naszym partnerom, Udało się. Jesteśmy na drugim miejscu w klasyfikacji generalnej W R C dwa i to jest dla nas najważniejsze, bo około osiemdziesiąt załóg zostało sklasyfikowanych na koniec sezonu. To jest niesamowite, że już w pierwszym sezonie jesteśmy na drugiej pozycji. Ale tym samym będziemy, mam nadzieję, możliwość mieli gonić króliczka, bo tym przyzwyczailiśmy naszych kibiców, naszych partnerów, że to my jesteśmy gonieni, a, a, a tu będzie trzeba się spiąć i mam nadzieję, że będziemy mieć taką możliwość wystartowania w kolejnym sezonie i wykonania tej pracy, bo, bo chciałbym zrealizować marzenia nie tylko swoje, ale też moich fanów. Wiem, że tego oczekują i będę starał się to robić. Więc wszystkim gorąco dziękuję. To był trudny, bardzo trudny sezon, ale wspaniały. I piszemy się na kartach historii z wypiętymi klatkami piersiowymi do przodu, ale, ale wiemy, że no jest co robić, bo mamy drugie, a nie pierwsze miejsce. To nie jest Mistrzostwo Świata. Jesteśmy tylko jeden stopień podium niżej, ale mamy motywację, by w przyszłości walczyć o ten najwyższy stopień podium.
Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o siedemnastej. Do usłyszenia. Karol Ferenc.